Pałac prezydencki. O, i od razu chłopek gdzieś spami na czacie, nice.
O, super, samolot, może chociaż tutaj w końcu kogoś zabiję.
<laughs> Eee, chcesz kogo wziąć?
Kogo? Czekaj, co mam? Na samym dole mam.
Dół. To może. Bo ja chodzi mi o to, żebym tarczę wziął, nie?
No, nie muty.
Żeby tarcza była. Albo wiesz co, wezmę L i ja pójdę na hedge'a, o. O, miód!
Miu.
O ja, no ma tego fajnego skina i to, tego nie gównianego, tylko tego normalnego.
Mam.
Na Valkyrię, patrz to. Na M P X-a.
Też go mam.
A ja go nie mam. I żałuję.
Dwa Black Ace'y. Mm.
Mm. No mógłbym jeszcze trzeciego. To by były w ogóle trzy M P pięć wtedy by były, nice.
A no tak. W ogóle możliwe jest, żeby na przykład z naszym levelem, nie?
Nie?
Na naszym levelu powiedzmy mieć konto go, i mieć, gościu ma konto, gdzie na przykład nie ma żadnego Black Ace'a.
No.
Hmm. Ani jednego, nawet na jedną broń.
Mhm.
Protect the bomb.
A właśnie, w kolejnym sezonie podobno mają być te nowe. E, Black Ace na nowe postacie.
No wiem, wiem. Black Ace na Skorpiona. Ucieszyłbym się.
Ale drony penetruje znowu.
Nie wiedziecie tutaj.
Dobrze. Ja penetruję drony, pamiętaj.
No teoretycznie oni już nie wiadą.
E. Tymczasem ja penetrator dronów, nice, nice.
Five seconds and counting. Feed up and running. Keep an eye out for Op four.
Ja już chciałem kamerkę strzelić, nie? Naszą. Ja pierdolę.
Dobra, mamy wszystkie hatche. W ogóle nic nie jest armorowane znowu, tylko hatche. Znowu tylko ja armorowałem, widzę.
O kurwa. Było prosto.
O i git, wszystkie pancerze mamy. Łatwo?
Ja tu widzę zabawę na tam frontowym tym.
Zabawa.
Będzie się działo! I znowu nocy będzie mało!
Ała.
Czemu nie healujecie, dok? A.
Op
Nie, ale dobrze.
X D!
Ten im to na plecy wrzuca.
Co je? Ej, jak w ogóle mu wydupiło ten recoil? Widziałeś? Tak dosłownie pionowo mu ustawiło broń. Jak w Tarkowie trochę.
Dobra. Pora, pora pokonać losa.
O, no to fajny sajcik na moją postać tutaj ulubioną alibi.
Może... Mm.
Ale chłopie, mam tu fajnego sajta na te, na alibi.
A to nie.
Ten co się kurwa bawi postaciami.
No, loso, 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 loso i Lucy.
<laughs> I mamy wszystkie P M, nice.
<laughs> Trzy.
P M. Będzie się działo i znowu nocy będzie działo, będzie głośno, będzie radośnie.
Będzie tańczymy.
Przetańczymy razem całą noc.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Będzie, będzie zabawa.
<laughs> Będzie się działo i znowu nocy będzie mało.
Bomb location compromised.
Co?
O.
Op four is located.
Ej, drony.
Ten seconds. Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
No i jestem jak zawsze na, na górze. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało. Ale powiem ci tak, w C Z w realu jest taki jeden problem, bo jak masz ten celownik standardowy, to wiesz, on ma te tylne kółka zamknięte. Nie jest otwarty celownik. I ciężko jest to przez, przez to celować mocno.
O. Dobra, ej! Co tu się dzieje?
Ej, listen.
O, jaki fajny spocik. Jakie spoty w ogóle tam ma Valkyria, lel. Nice. Weź mu pomóż. O jeny, dwóch snajperów. A gdzie oni są?
E, tu jest Kali na pewno.
Tak, potwierdzam. Otwieram. Widzę.
Ej, co?
Operator remaining.
Skąd wiedział, że ja tutaj...
Op four stop standing.
Gdzie chłopaczyna? Lol.
O.
Gdzie on biega? Co za chłop?
Four eliminated.
Dobrze.
Jaki chłop? <laughs> Jaki chłop on sobie... Ja w ogóle nie wiedziałem, gdzie on przebiegł.
Ja tylko słyszałem, że plantuje na drugim sajcie.
No ja właśnie też, ja, ja, ja słyszałem, że plantuje, ale nie wiedziałem, gdzie on przebiegł. On chyba przez tą ścianę przebiegł, nie? Mam rację, czy nie?
No chyba tak. Chyba tak, bo tam mnie akurat mogłeś nie widzieć.
No to jest jedyny kąt, którego nie mogłem, mogłem nie pokrywać, nie? Właśnie, a, Kali zabrali. To nie, nie było tematu.
Eee, no i kim ja mam grać?
<laughs> O! <laughs> No oczywiście, że od razu wybrał. A wezmę śledzia. Wezmę śledzie, niech będzie. Śledź na raz, normalnie. Ja się ostatnio tak bawiłem, w, w ogóle nie. Ja się ostatnio tak bawiłem, że normalnie próbuję zrobić e, na sto procent extraction. Kumasz?
Use your drone to locate a bomb.
Jeżeli chodzi o achievementy. Tak mi się nudzi. Na górze. Kacienka!
Your drone has found a bomb.
Patrz to.
Maestro.
Zobacz, co napisałem na
A, spierdoliłem. <laughs>
Zobacz, co na czacie napisałem.
Co?
Ten seconds to go.
Znów przetańczymy razem całą noc.
Insertion in five seconds.
A będzie, będzie zabawa, będzie się działo.
Proceed to bomb's location and defuse it.
I znowu Putin atakuje. <laughs> Atak w kontekście.
Tam był!
Opy.
Idzie, idzie tam, idzie, idzie.
Na sam tył.
Teraz tu jest, tu. <laughs> Idzie. No przetańczymy razem całą.
Jest na mnie. Dostał!
Dobrze.
Jest na mnie. Jest w kuchni jeden. Jest jeden w kuchni. In kitchen. Wycofał z tej kuchni. On ma zeza chyba. On ma chyba zeza autentycznie.
One friendly operator remaining.
Od góry idź. Ja bym od góry szedł, albo defa podniósł. Biegnie.
Skąd on wiedział? Skąd on wiedział, że ja tu jestem?
Nie wiem.
Ja się, ja się spytam. Przecież tam nie było żadnej kamery, tam była zniszczona.
I tak nie miałoby na ciebie konta.
No dobra, ale... Kurwa, to było dziwne.
To dziwne w chuj.
No ja ogólnie to zwaliłem, bo mogłem przedronować sobie jeszcze. Bo o jednym... Bo ja co najmniej jednego słyszałem. Ale to było z drugiej strony, a nagle usłyszałem szur z drugiej. Tam wiesz, gdzie się kampią zawsze za szafkami, nie? Z tej jednej strony. Usłyszałem na pewno i byłem pewien, to od razu rzuciłem gnata. A na drugiej byłem zmylony trochę, bo myślałem, że tam tylko jeden, a tam było dwóch, nie? I mogłem rzucić drugiego gnata, jakbym przedronował, wiesz, o co chodzi? I bym zabił dwóch, kurwa, z gnata. Wiesz, o co chodzi?
We need to locate a bomb.
Na frontowym. <laughs> LOL!
<laughs>
Mamy spaza. Zapamiętać, mamy spaza. <laughs> Wszyscy mają tylko poza jednym.
Hmm.
A, spotted.
Insertion in ten seconds.
Ty rządzę pięcioma punktami, nice.
Five seconds to go. You must locate and defuse a bomb.
Oczywiście, bądź jebany.
Myślałem, że to te, z tej strony, a to z drugiej. Ja idę od kokpitu. Jest tutaj. Mam na sobie jednego. Melusi on me. Dobra, cofam. Nara. Melusi jest na kokpicie na pewno.
You have located a bomb.
Czemu tej kamery nie niszczyłeś?
Dostał.
Op
Ej, ja myśl, myślałem, że to ja zabiłem.
Wow. Ja też myślałem, że to właśnie ty.
Ej, i ja mam powtórkę! Ej, czy, czy mi się wydaje, czy gra zwariowała i nie wiedziała, komu dać killa? Ej, czy my zrobiliśmy idealny perfect timing? Co do jednej milisekundy? O, o co chodzi? Ej, W T F autentycznie na to by wyglądało. Bo gra nie wiedziała, komu dać.
Yy, czekaj. Teraz, czekaj, ile miałeś killi wcześniej w tamtej rundzie?
Nie wiem.
Yy,
Autentycznie W T F.
bo ja chyba miałem dwa. I teraz zostałem trzy.
Dobra, na nagrywce to zdiagnozuję, ale jeżeli to był perfect timing co do jednej milisekundy, to znaczy tylko jedno, jesteśmy pojebani. <laughs> Nagrywanie kończę, jo.
To znaczy tylko, to znaczy, to znaczy tylko jedno. Ej, opuszczaj.
<laughs>